Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie. Kolejny dzień zmagań na Palionowie jako pracownik taty hejtera. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku pójdę tam, bo ja się zastanawiam nad jednym, czy ja dostanę kiedyś jakieś poważniejsze misje, bo póki co, no okej, sprzątam, jakieś tam ten, no wiadomo, no mieliśmy ostatnio dostęp do broni, w ogóle to wziął tam te bronie, ja nie wiem, co mu w ogóle odwaliło, nie? W sensie to jest tak ryzykowne, ja nie wiem, czy ja przez to nie będę miał nic przewalone, w sensie wprawdzie ja z nimi wtedy byłem, ale wiecie jak to jest, no wiadomo, no coś się mogło sypnąć, coś mogło coś w nie wyjść, więc zobaczymy zaraz. Ja idę wybadać sytuację i mam nadzieję, że nic złego się nie stanie. Wy oczywiście subskrybujcie ten kanał i wpadajcie na inne kanały, tam są dziennie filmy. Ja już o tym chyba nie będę mówić, bo raczej każdy wie. Zresztą inne kanały idą bardzo dobrze, więc po co o tym klepać, ale można poklepać o Instagramie, bo tam zaraz 50 tysięcy, a ja te 50 tysięcy nabijam od 4 miesięcy, więc fajnie byłoby, gdyby już wbiło. Więc jeżeli ktoś nie obserwuje mnie na Instagramie, niech wejdzie teraz, bo na relację dodam jakieś fajne pytania, gdzie możecie mi zadać jakieś pytanie i odpowiem na te, które będziecie najczęściej powtarzać. Czyli jeżeli się mnie spytacie, nie wiem, będzie 500 pytań, nie wiem, jaki jest mój ulubiony kolor, to na to odpowiem. A jeżeli ktoś 500 pytań zada o jakąś inną rzecz, to też na to odpowiem, więc po prostu wpadajcie na Insta. A ja nawet się nie przebieram, ja jestem zresztą bardzo dobrze ubrany, jestem w garniturze, prawda? Myli się w ogóle z kidowicami, bo ja tam mam spodnie, to takie, co się ich nie da ściągnąć, z tą kursą vanishing, coś takiego, a tutaj sobie mogę ściągnąć i tak kurde mi się myli. Dobra, mam wszystko ogarnięte, idziemy, a wy zostawcie też łapeczkę w górę. Dobra, idziemy do budynku, nie ma co przedłużać, trzeba się dowiedzieć, czy po prostu jestem jakkolwiek podejrzany. Lepiej już będę mówić cicho, bo tutaj już jesteśmy blisko, to nie będę klepać głośno. Dobra, wbijam na pewniaka, jakby normalny dzień w pracy, jakby był normalny dzień w pracy, nic normalnego. Dobra, pukam. Halo, dzień dobry, jestem w pracy, wszedłem.
Halo, siema.
Czego tu?
Co?
Wypadł.
Ale czemu tak niemiło?
Co chcesz?
Ej, no przecież przyszedłem do pracy, dzień jak co dzień.
Wypadł.
Ej.
Słuchaj, Żabson, trafiłeś bardzo zły moment, bo my tutaj z synkiem obmyślamy pewien incydent. No.
No właśnie.
Skąd on ma bronię? Skąd on ma broń?
Ktoś nas okradł.
Jak?
No właśnie.
Co? A skąd ty masz broń? Czemu on ma?
Dostałem.
Ale dobra, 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 zaraz ci powiem, bo ogólnie to mu pożyczyłem, bo on jest teraz moim ochroniarzem.
Jak ochroniarzem?
No i co? I to jakiś problem?
Przecież ja pełniłem tą funkcję. Przecież ja...
No ale właśnie z tobą jest mały problem, ale to zaraz pogadamy.
Aha.
Słuchaj, bo Żabson, bo ty trochę już pracujesz u mnie, nie?
No właśnie.
No tak, no. No tak.
No, to dzisiaj mam dla ciebie ogromne wyzwanie.
Wyzwanie? Jakie wyzwanie?
Tak. To musisz się zrzec całej wypłaty, to jest twoje wyzwanie.
Jak to zrzec? No nie no, ale jak to mam nie mieć wypłaty w ogóle? No co pan gada teraz w ogóle za głupoty?
No to podpisałeś umowę, że będziesz wykonywał wszystkie zadania, no to masz zadanie zrzec się wypłaty, no.
Ale no, ale to co, takie zadanie jest nie... Dobra, ja idę do Rzecznika Praw Konsumenta odnośnie pracowania i zatrudniania pracowników.
Nie, dobra, dobra, dobra.
Idę, składam
Przepraszam. Że nie, zostań, zostań,
Czekaj, niech ci kulkę
pozew, idę do
zostań,
właduję.
sądu i was uwalę za to.
zostań! Nie, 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 nie.
Kulkę ci właduję zaraz.
Ja nie chcę cię stracić. Ja jesteś dobrym pracownikiem.
Co kulkę mi władujesz ty? Ty nie powinieneś w ogóle tej broni trzymać.
Kulkę ci właduję między oczy, będziesz miał trzy oka.
Synek, dobrze, dobrze.
Ty nie powinieneś w ogóle tej broni trzymać. Czemu ty mu dajesz tą broń, panie tato?
Mam go strzelić?
No bo jest moim ochroniarzem.
Mam go strzelić?
Nie, jeszcze nie, na razie, czekaj, ja mam pomysł, ale poczekaj, chodź synek, chodź synek.
O! O, no.
Dobra.
O, o,
Co wy odwalacie, ej?
Słuchaj, Żabson, musimy porozmawiać i to tak poważnie.
ale fajne.
<laughs>
Zacznijmy może od tego, co przed chwilą mówiłem, czyli o wypłacie, bo ogólnie to trochę mi się smutno zrobiło, bo ja tak sobie pomyślałem, że no dobra, dobry pracownik powinien być dobrze wynagradzany, rozumiesz, co chodzi, nie?
Tak.
Jak ktoś dobrze wykonuje swoją pracę, no to po prostu trzeba mu dać należną zapłatę, no to jest taki jest normalny.
Należyty napiwek. Ale
No.
Dobra.
ja pracuję przecież perfekcyjnie. Wykonałem wszystkie rzeczy.
No i właśnie...
Typie, ty się sam śmiejesz z tego, co ty mówisz.
Jak się śmieję?
Ty nic nie zrobiłeś jeszcze tutaj.
Nie śmieję! Jak nie zrobiłem?
Synek!
Jestem elokwentnym
Nie wyzywaj mi go!
No dobra.
pracownikiem. Proszę mnie uszanować.
No. Poczekaj, muszę mu coś powiedzieć.
No.
Synek.
Co?
Zaraz ci odetnę całe kieszonkowe, dobra?
Tato, ale to jest on na pewno. On, patrz, ucieka.
Zaraz z nim pogadamy, poczekaj, musimy zaufanie od niego jakieś mieć większe.
To musi być on. Ja to wiem, że to jest on. Ale dobra.
Nie, to czekaj, czekaj, czekaj. Słuchaj,
On jest
No, nic nie słyszałem, no.
dobra, tak jak powiedziałem, tak żebym zrobił, także dzisiaj dostajesz ode mnie wypłatę, dam ci przelewik.
Ha! Haha! Wypłata! Ale tutaj nie ma przelewów, tak? Pan do łapy.
No normalnie, do łapy, tak najlepiej w sumie, nie?
Haha, do łapy, no wiadomo.
Tak wiesz. Dobra, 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 trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Ile to jest? Ile to jest?
No tak, jak 25?
25? Aha, dobra, dostałem, dobra, miałem w EQ już 25, dobra, czyli 64 dostałem, tak? O kurde,
No tak, no. Starczy czy nie starczy?
no mało, no, mało, no.
Dobra, a tak naprawdę to nie była wypłata, tylko to była łapówka.
Co?
Będziesz teraz gadał.
Łapówka, ale co mam gadać, ej? No, schowaj
Dobra, słuchaj.
Gadaj.
pan tego gnata, no!
Żabson, Żabson, do ściany, do
Ja nie mogę! Cały czas do
Gadaj.
ściany.
Gadaj, co okradłeś.
człowieka z broni celują, grożą mu.
I gdzie i kiedy.
Gdzie tu jakie zaufanie do pracownika? Dobra, hejter, słucham cię.
Okradłeś nas, ty kurna żabo.
Dobra, słuchaj.
Z czego was miałem okraść?
Żabson, słuchaj. Sprawa jest wygląda tak. Pamiętasz, jak ostatnio, nie?
Tak.
Byliśmy w willi szefów.
Tak jest.
No. I ogólnie to w willi szefów pokazałem ci bardzo, ale to bardzo sekretną rzecz, o której wiedziałeś tylko ty.
W sensie ten safe z broniami.
No.
No dokładnie. I teraz wyobraź sobie taką sytuację, nie?
Tak.
Wyobraź sobie taką sytuację, że nagle ktoś przychodzi, robi PUM!
No.
I tego sejfu nie ma.
Okej. Aha, czyli ktoś was okradł.
Jesteś w stanie... Czekaj, czekaj, jesteś w stanie sobie to wyobrazić?
I jestem w stanie sobie to wyobrazić, tak.
Jest, bo to zrobił.
No i super. I powiedz mi, jak ty to zrobiłeś?
<laughs> Słuchajcie, jak to miałem zrobić, jak ja cały czas wtedy byłem chyba z wami, tak? Czy nie byłem? W sensie ja cały czas do was pracuję, no to kiedy to się miało stać? Kiedy to było?
Dobra, on mówi przez śmiech, słyszysz to, tato?
Nie, no ale...
No bo mnie bawi ta sytuacja.
Ja on tak kłamie, nie mogę już tych kłamstw słuchać.
Kiedy to się niby stało? No kiedy to się stało? Słucham.
No to kiedy to się stało?
No właśnie, jak chyba gdzieś poszliśmy razem.
No właśnie, i wtedy on tu pewnie wkroczył.
No to jak ja to miałem być ja, skoro wtedy...
Ej, synek, on ma rację
No jak ja miałem
Zarąbał.
chyba.
wkroczyć, jak ja byłem z wami?
I zarąbał to pewnie, albo jego koleżka, kurde, ten.
A właśnie, a co jeśli na przykład...
Wabik.
Co?
O, a jak to był Bambik?
Że tost? Ale ja z nim w ogóle nie gadam teraz.
Tak.
A właśnie, może oni się ten...
Ej.
A dobra, Zapson, dobra. Ale załóżmy, że ty byłeś tam z nami, tak? Byłeś tam z nami, nie?
Tak, tak, no tak, byłem.
Ale co jeśli poprowadziłeś ogromny mechanizm na kilka tysięcy kratek, nie? I takim redstone'em pociągnąłeś, a to było TNT i po prostu wysadziłeś to, kiedy byłeś daleko od nas.
Dobrze, chodźmy do mojego domku, chcę wam coś pokazać. Chodźcie, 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 chodźcie.
A czemu szybę wybiłeś?
Nie, nie wybiłem, tak było!
No właśnie, to masz to naprawić, ty!
Tak było, ała!
Synek, będziesz to naprawiał.
Typie.
Nie w kolano!
Masz to naprawić.
Nie w kolano, dobra?
Ja cię już przypilnuję tutaj.
Dobra, idziemy.
Dobra, chodźcie. Bo wy mówicie o redstone'owych mechanizmach, o jakichś zabawach.
Ej.
Dobra, chodźcie do
Tato.
No tak.
mojego domku.
A co chcesz nam
Proszę.
Oni się komunikują chyba z tym Bambikiem.
pokazać?
No jak się komunikujemy?
A jak niby?
Przecież jak się mamy komunikować? Przecież z wami teraz rozmawiam.
Ej, podsłuchuj. No myślę, że macie swoje sposoby na to.
To mów ciszej, jak mam mnie podsłuchiwać. Proszę zobaczyć. To jest moje wejście do domku.
Mi wkurza.
No.
To jest moje No, <laughs>
Chodź, synek.
<laughs>
ale to było chamskie, tyle i co ja mam teraz? Przeciąg mam mieć, ty! Byś mi
Fajne to.
No, na przykład, no.
podstawił te drzwi.
To jest,
Nie chcę, wstawaj
No dobra.
no.
sam.
Okej, proszę bardzo, tu nie ma żadnego mechanizmu, tu nie ma nic, tu nie ma nic, tu nie ma żadnego redstone'a, bo ja go nie umiem!
Dobra, ale typie, ty nam teraz będziesz kit wciskać, że nic tu nie ma, to na pewno coś jest pod dywanem czy coś.
Jaki kit? Ja nie potrafię używać redstone'a, ja nie potrafię używać
A poczekaj, a mogę
Założę się.
redstone'a.
sprawdzić? Mogę sprawdzić? Mogę sprawdzić?
No proszę bardzo.
O.
Dobra, to co to jest to?
Co pan chce sprawdzić? Ruda redstone'a wykopana silk touchem, żeby robiła za
A?
No.
wygląd tak samo jak ten lapis tutaj.
No to powiem ci, po pierwsze nie robi, a po drugie to już jest pierwszy dowód.
No.
Synek, zapisuj w notatniku, zapisuj w notatniku.
Tak, tak, tak.
Wy jesteście niepoważną rodziną.
Pierwszy dowód mamy na niego.
Nie, dobra, widzowie mi też pisali o tym. Zaraz zadzwonię do twojej żony, tato hejtera, i się skończy Dzień Dziecka.
O nie.
O kurde.
No.
Ej, on nie może go zrobić.
Znaczy ja nie mam numeru, ale jakoś zdobędę.
Nie.
A jak zdobędę, to będziecie mieli przypał.
Dobra, dzwoń se ty, i tak nie masz jaj, żeby to zrobić.
Słuchaj, Zapson, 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 Zapson.
No i co? Nie tylko wy macie haki, co? No, no.
Dobra, synek, nie, idziemy stąd. Chodź, wiesz co, mi się zdaje, że to raczej chyba nie on, to nie jest
Idziemy, wychodzimy.
No, no.
on. Ej, a ja mam...
To nie on.
Ej, a synek.
Oczywiście, że to nie ja. W ogóle właśnie, ja żądam wstawienia mi nowych drzwi.
Dobra, drzwi sam staw.
Dobra, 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 dobra.
Żądam wstawienia za...
Staw mu jakieś brzydkie.
Ej, nie,
<laughs>
Stawiam ci.
nie takie, no nie mogę wejść przez nie, normalne, drewniane, zwykłe, no.
Piękne drzwi.
Wracaj, tu idziemy, no.
No nie, zwykłe drewniane.
Idziemy. O.
A poza tym, czemu wy strzelacie wieśniaka?
Co?
No bo ogarnij, weź mu tą tylko gnata, no przecież on nie
Leżeć.
No nie no, to mój ochroniarz jest.
potrafi tego używać. Czemu ty synowi dajesz broń, a ma 13 lat, on nie potrafi jeszcze tego używać?
O.
A tam to taki szczegół.
Ale fajne, pa.
Dobra, ej, ale ja mam pomysł, synek, wracaj, wracaj tu. Ja mam pomysł, co to może być w sumie.
Co?
Ty, bo przecież ja zatrudniłem jeszcze tego, zwierza.
Kogo?
Jakiego zwierza?
O nie, Yeti?
Kogo wy zatrudniliście?
No
O nie, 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 nie.
Yetiego zatrudniliście do pracy?
ogólnie to u mnie pracował.
Dobra, nie, tato, zostaw
No ale już go zwolniłem.
Ja nie mogę, ale...
to mnie, ja se z nim pogadam, to jest mój kolega.
O.
Dobra, ja...
Oczywiście, że też oni razem trzymali, przecież twój syn robił same złe rzeczy na Palionowie właśnie z Yetim. Więc jak ty go zatrudniłeś...
No ale ja go zwolniłem już właśnie.
Ale jak go zatrudniłeś, to na pewno on coś wykradł albo coś zrobił, to na pewno jest on.
No ale jak? Jak niby?
No nie wiem, no przecież ja byłem z wami cały czas, no to jak to miałem być ja? No telepatycznych umiejętności nie mam, magikiem nie jestem.
No dobra, ale czemu zwierz miałby to zrobić? Przecież on nie jest zły chyba już, nie?
No jak nie jest zły? No na pewno, znaczy nie wiem, czy jest zły, czy nie. No nie wiem, no a może to bzyku?
Ej.
Może to pso.
Ej, to jest taka opcja, bo ja kazałem właśnie zwierzowi zabić bzyka.
O, no i może się zemścił. O.
Ej, a może ten, ogór.
O.
A to może ogór być jeszcze, bo ja z nim byłem ostatnio i na strzelnicy.
<laughs> A może ogór? A może dywan? No właśnie. W każdym razie proszę mnie nie oskarżać, bo ja byłem cały czas z wami, poza tym dostałem należytą wypłatę, tak? Więc ja tutaj mam nadzieję, że to jest, że ja jestem dobrym pracownikiem.
A. Ej, dobra, ej, ale teraz to dałeś mi do myślenia, nie?
Wypłatę dostałem. No właśnie, proszę to przemyśleć, a ja jedę do domu, bo ja mam dość takich oskarżeń.
Ej, dobra, dobra, a jakby się powiedzieć, wskazać takiego pewniaczka, kto twoim zdaniem to zrobił?
<laughs> No pewniaczka nie wskażę, no bo nie wiem, Yeti, nie mam pewniaka.
Ja ci ufam. Czyli Yeti, tak?
Nie mam, nie mam pewniaka!
Dobra, Yeti!
Oj, widzowie, chyba źle zrobiłem, ale no w każdym razie, dobra, czekajcie, wejdę do tego domku, żeby mnie nie słyszeli, bo oni tu cały czas gdzieś tu grasują. Dobra, pyk. Słuchajcie, no nie mogłem wrobić tosta, no przecież jak miałem wrobić tosta, no przecież to jakbym wrobił tosta, wrobiłbym też siebie, no. Nie! Musimy jakoś zwalić winę na kogoś, ale nie wiem, jakoś mi się nie wydaje, żeby to wyszło na jaw. Mi się wydaje, że oni to oleją, no bo w końcu to jest tylko jedna broń, czy tam kilka, nie wiem ile to ukradł. W każdym razie, napiszcie w komentarzu, jak możemy się po prostu uciec od tego tematu, żeby nie być po prostu podejrzanymi.